Czy słyszałeś kiedyś o stworzeniu, o którym sami starożytni Słowianie próbowali zapomnieć? Co żyło na podwórkach domów, cicho czaiło się nocą, czekając na odpowiedni moment do działania? Dzisiaj zagłębimy się w jedną z najbardziej przerażających i ukrytych postaci w mitologii słowiańskiej, o Dworowoi. Istota tak niepokojąca, że została wymazana z popularnych legend, ale nie całkowicie. Przygotuj się na mroczną podróż przez zapomniane dziedzińce starożytności, gdzie w świetle księżyca czaiło się niebezpieczeństwo. A jeśli lubisz tego typu mitologiczne zagadki, zasubskrybuj kanał tutaj, aby nie przegapić kolejnych filmów. Czeka na ciebie mnóstwo mrocznych stworzeń i fascynujących historii. A teraz chodź ze mną na rodziny podmiotów krajowych. Na długo przed miastami, księgami, a nawet królami istniała tylko ziemia, lasy i małe wioski starożytnych ludów słowiańskich. To był czas, kiedy życie było proste, ale niełatwe. Każda pora roku niosła ze sobą własne niebezpieczeństwa. Przeszywający chłód, nieprzewidywalne zbiory, dzikie zwierzęta i oczywiście tajemnice kryjące się w niewidzialności. W tym starożytnym świecie Słowianie wierzyli w coś, o czym dzisiaj być może zapomnieliśmy, że wszystko wokół nas ma ducha. Dom, pole, zwierzęta, a nawet ogień, który podgrzewa kocioł. Ale najbliższymi, najbardziej intymnymi duchami były duchy domowe. Byli tam, cisi, niewidzialni, ale zawsze uważni. Według legend, kiedy budowano nowy dom, wydarzyło się coś magicznego. Nie wystarczyło podnieść ścian i zakryć sufitu. Potrzebny był rytuał. Pierwsi mieszkańcy ofiarowali kawałek świeżo upieczonego chleba, sól, a nawet kosmyk włosów zakopany w fundamentach. Wierzono, że w rezultacie duch zdecyduje się zamieszkać w tym miejscu. I tak domowi, opiekuńczy duch domu. Domowoj był postrzegany jako opiekun przodków. Mówili, że jest duchem przodka, kogoś, kto tak bardzo kochał swoją rodzinę, że postanowił nadal ją chronić nawet po śmierci. Mieszkał za piecem lub pod drewnianą podłogą i zajmował się wszystkim. Pomagał w nocnych obowiązkach, czuwał nad snami, a czasem nawet udzielał rad, ale tylko pod warunkiem, że był szanowany. Ale nie wszystkie duchy były tak łaskawe. Daleko od ciepła kominka, za drzwiami, istniał inny typ istot. Duch, który nie szukał harmonii, ale raczej dominacji. Był panem tego, co pozostało poza domu. Podwórko, stajnie, szopy, ciemne pole, na które nikt nie chodził po zachodzie słońca. To właśnie tam odbył się Dworowoj. Podczas gdy domowoi chronili, Dworowoj oglądałem. Nie został wywołany. Pojawił się. A kiedy już tak się stało, rzadko był to dobry znak. Uważano, że Dworowoj pojawił się, gdy relacje między domem a otaczającą przyrodą stały się niezrównoważone. Jeśli dom został zbudowany z chciwości, jeśli zwierzęta były źle traktowane lub jeśli podwórko było zaniedbywane, on przychodził.
Niektóre historie mówią, że powstał z sombra do domowoi, jakby samo światło ochronne tworzyło ciemne i dzikie odbicie. Te dwie istoty były jak dwie strony tej samej monety. Jeden reprezentował schronienie, drugi nieznane terytorium. Jeden cieszył się harmonią, drugi żywił się strachem. I tak w wyobraźni starożytnych Słowian świat domowy to nie tylko drewno, kamień i słoma. Było to pole duchowe, żywe i pulsujące, w którym niewidzialne siły decydowały o losach rodziny. Każdy zakątek domu miał oczy i każdy gest, nieważne jak mały, mógł sprawić przyjemność lub obudzić stworzenie, które lepiej byłoby pozostawić we śnie. Ukryta i mroczna natura Dworowoi nie był podobny do innych duchów zamieszkujących mitologię słowiańską. Nie pojawiał się na przyjęciach, nie przynosił rad w snach i nigdy nie przyjmował ofiar z niewidzialnym uśmiechem. Był ciszą między drzewami, zimnym oddechem późnego popołudnia, dreszczem na karku, gdy przypominasz sobie, że zapomniałeś o czymś na podwórku. Ale nie chcesz tam wracać sam. O ile domowoi miał niemal ludzki wygląd, stare chłopskie rysy i życzliwe oczy, o tyle Dworowoj był inny. Nieliczne opisy, które przetrwały w starożytnych opowieściach, mówią o stworzeniu niskiego wzrostu, ale zgarbionym, pokrytym gęstą, ciemną sierścią, przypominającą włos dzikiej kozy. Twoje oczy świeciły się na czerwono lub bursztynowo, niczym rozżarzone węgle w ciemności. I mówią, że jego twarz, och, jego twarz, była mieszaniną człowieka i bestii, z zębami za dużymi w stosunku do ust i wyrazem, który nie oceniał, skazany. Ale Dworowoj prawie nigdy nie dał się zobaczyć. Jego siła była ukryta. Nie musiał się pokazywać, żeby zaznaczyć swoją obecność. To właśnie w codziennym życiu na polu dał o sobie znać. Zdrowy kurczak, który obudził się martwy, bez żadnych obrażeń. Ciele, które urodziło się słabe, nawet jeśli pochodziło od silnej krowy. Płot, który zawalił się bez wiatru. Koń, który zawziął się i stanął dęba, patrząc w przestrzeń, jakby widział coś, czego ludzie nie mogą zobaczyć. Wszystko to, powiedzieli starsi, było dziełem Dworowoi. Nie lubił nadmiernego hałasu, braku szacunku dla zwierząt, brudu na podwórku i ludzi naśmiewających się z tradycji. Miał naturę mrocznego stróża. Nie dbał o podwórko jak stróż, ale jak sędzia, a kara przyszła bez ostrzeżenia. Nikt nie odważył się wyjść nocą na tył domu, bez zapalenia świecy i odmówienia modlitwy. Niektóre rodziny uczą swoje dzieci od najmłodszych lat. Jeśli zobaczysz coś dziwnego na zewnątrz, nie rozmawiaj, nie krzycz, nie oglądaj się dwa razy. Tak działał Dworowoj. Pomiędzy liniami rzeczywistości, gdzie strach nabiera kształtu bez potrzeby używania dźwięku czy obrazu. Miał to samo przeczucie, że coś jest nie tak, ale nie wiadomo co. I to właśnie budziło taki strach Dworowoi. To nie było zwykłe stworzenie. To była obecność. Niewidzialny, stały i nieprzewidywalny. Można żyć latami, nie zdając sobie sprawy, że tam jest. Ale wystarczyła jedna wpadka. Przedwczesny żart, okrucieństwo wobec zwierząt, noc, kiedy drzwi kurnika były otwarte. I przypomniał sobie, że czekał. Czekając na odpowiedni moment, aby się ujawnić. Nie słowami, ale konsekwencjami.
Pakt ciszy. W miarę upływu wieków wsie rosły, pola się powiększały, a ludzie zaczęli wierzyć, że zdominowali naturę. Ale istniało stworzenie, którego nie dało się zdominować. I tyle nie zgodził się na nominację. Dworowoj, w odróżnieniu od innych duchów, które były przywoływane, czczone lub przynajmniej tolerowane, był bać się w milczeniu. A kiedy mówimy w ciszy, mamy na myśli dosłownie. W starożytnych rodzinach istniała niepisana zasada, przestrzegana jednak z powagą świętej przysięgi. Nigdy nie wymawiaj na głos imienia Dworowoi. Nigdy. Nawet w ciągu dnia, nawet w nocy, nawet nie żartując. Ponieważ wypowiedzenie jego imienia było jak zapalenie świecy w ciemności i krzyknięcie „Wiem, że tam jesteś”. I on słuchałem. Mówiono, że już sam akt nadania imienia Dworowojowi był powołaniem, rodzaj duchowego dzwonu, który przecinał mgłę między światami. Gdyby wymówiono to imię, choćby z ciekawości, przyszedłby. Może nie wtedy, może nie tej nocy, ale on przyjdzie. Od najmłodszych lat uczono dzieci. Rozmawiajcie o domowojach, śpiewajcie Leszyjemu, opowiadajcie historię o rusałce, ale nigdy, przenigdy nie wspominajcie o dworowojach. Były rodziny, które używały przezwisk takich jak ten na podwórku, ten na zewnątrz lub po prostu kiwały głową w stronę tyłu domu, gdy chciały się do niego zwrócić. Ale zawsze byli ciekawscy ludzie. Ci, którzy myśleli, że historie są tylko historiami. Śmiali się z legend otaczających ognisko i wypowiadali imię Dworowoja, jakby przeciwstawiając się burzy. Ci, ci zwykle nie śmiali się przez długi czas. Istnieją wzmianki w starożytnych rękopisach słowiańskich o całych wsiach, które to potwierdzają, po prostu przestali o nim mówić. Nie dlatego, że zapomnieli, ale dlatego, że nauczyli się na własnej skórze, że milczenie jest najlepszą formą obrony. Popularne przekonanie głosi: Dworowoj żyje tym, co słyszy. Im więcej o nim mówisz, tym bardziej rośnie. Silniejszy, bardziej obecny, bardziej prawdziwy. I tak pakt ciszy. Nie traktat słowami i krwią, ale ciche porozumienie między ludźmi a tym, co niewidzialne. Jeśli go nie sprowokujemy, może o nas zapomni. Jeśli będziemy udawać, że tego nie ma, może pozostanie tam, gdzie należy. Czai się, ale jest odległy. Ale każdy w głębi duszy wiedział, że udawanie nie sprawi, że on zniknie. To go po prostu uciszyło. Na razie. Rytuały uspokojenia, świadomość istnienia Dworowoja była już przerażająca. Tym bardziej, że samo imię może go sprowokować. Ale tym, co naprawdę prześladowało starożytnych, był fakt, że kiedyś Dworowoi byli zmartwieni, nie dało się pokonać. Nie można było stawić mu czoła mieczem, nie można było wypędzić go modlitwą. Nie był potworem, na który można polować. Był obecność, która została narzucona. Z tego powodu wśród ludów słowiańskich pojawiła się jedna alternatywa – uspokoić go. I tak narodziły się rytuały. Cichy, prosty, ale istotne. Wszystkie podwórka, stajnie i podwórka, zwłaszcza tam, gdzie hodowano zwierzęta, przechodziły przez te ulice święte chwile ciszy i ofiarowania. Starsi chłopi, gdy zapadła noc, dyskretnie odeszli w kąt zagrody, kawałek czarnego chleba lub miska świeże mleko, jeszcze ciepłe, pobierane bezpośrednio od krowy. Czasami też wkładają popiół z pieca, zmieszany z solą.
To nie było jedzenie, to był znak. Można powiedzieć, wiem, że tu jesteś i szanuję to. Nic nie zostało powiedziane na głos. Żadnych modlitw, żadnych próśb. Tylko ten gest. Bo u Dworowoja nawet nadmierne ukłony można było odczytać jako zniewagę. Nie chciał nabożeństwa. Chciał zamówienie na swój sposób. Najbardziej ostrożne rodziny nadal unikały kłótni i krzyków na podwórku. Unikali przeklinania, używania wulgarnych słów, a nawet chodzenia boso po ziemi, na której spały zwierzęta. Ponieważ Dworowoj, jak mawiano, miał własne poczucie sprawiedliwości, ścisły kodeks. A wszystko, co uznano za brak szacunku dla jego przestrzeni, było karane.
Istnieją wzmianki o osobliwych praktykach w okresie wiosennym, kiedy po raz pierwszy wprowadzano do stajni nowonarodzone zwierzęta. Niektórzy właściciele gospodarstw szorowali suszone zioła na czołach szczeniąt, gdy te szeptały słowa ochrony. To ciche błogosławieństwo było próbą ukrycia szczeniąt przed wzrokiem dworowa, jakby mówiącego: to są moje, nie zabierajcie ich. Ale oczywiście nie wszyscy w to wierzyli. A ci, którzy ignorowali te rytuały, zapłacili cenę. Zwierzęta, które w niewytłumaczalny sposób zachorowały. Kurczaki znoszące krwawe jaja. Krowy, które przestały dawać mleko bez powodu, albo gorzej. Hałasy w nocy, jakby coś drapało podłogę albo pukało w tylną bramę. A o świcie ślady stóp, które nie byli ludźmi. Tak mówił Dworowoj. Nie słowami, ale z zastrzeżeniami. Rytuały nie były więc tylko tradycją. Byli duchowe ubezpieczenie na życie. Cicha umowa. Utrzymuję twoją przestrzeń w czystości, pielęgnuję twoją obecność, a ty zostaw mnie w spokoju. Jednak z czasem wielu przestało w to wierzyć. Rytuały ustały. Zignorowali znaki. I dlatego do dziś w niektórych wiejskich rejonach Europy Wschodniej zdarzają się tacy, którzy jeszcze o zmroku wychodzą, dyskretnie zaglądają na podwórko i zostawiają kawałek chleba na ziemi w najciemniejszym kącie stajni. Bo Dworowoj mógł zostać zapomniany. Ale nigdy nie odszedł. Prawdziwe przypadki i popularne historie? Co innego słuchać o dworowojach w opowieściach starszych przy piecu. Innym, zupełnie innym, jest żyć czymś, czego nie da się wytłumaczyć i zdać sobie sprawę, że wszystko, co powiedzieli, było prawdą. Na przestrzeni wieków spisano setki relacji o dworowoju. Nie w oficjalnych księgach, ale w drżących głosach tych, którzy przeżyli to, czego nigdy nie mogli zapomnieć. Wyobraź sobie zwykły wieczór w małej wiosce w głębi wiejskiej Rosji. Śnieg padał delikatnie na dachy i panowała absolutna cisza. Kobietę o imieniu Ania, wdowę i matkę trójki dzieci, obudziło pianie koguta. O trzeciej nad ranem. Czas, w którym nawet sam kogut nie rozumiał, co robi. Zszedł na dół z lampą trzęsącą się w rękach i znalazł kurnik. Rozdziawiony, zamki były nadal nienaruszone, ale drzwi były otwarte, jakby zostały wyrwane od środka. Wszystkie zwierzęta tam były, mniej jeden. A w kącie, między słomkami, poplamionymi czymś ciemnym, widniał kępka piór i ślad po pazurach, czterech palcach.
Nigdy nie wypowiedziała jego imienia. Ale tej samej nocy zostawił kawałek czarnego chleba, monetę i cichą modlitwę w kącie dziedzińca. Nigdy więcej nie było kolejnego ataku. Inna relacja mówi o niejakim Pawle, hodowcy koni na równinie na Ukrainie. Dumny ze swoich zwierząt, ale znany z brutalnego traktowania ich. Któregoś dnia naśmiewał się z lokalnych opowieści i roześmiał się, gdy sąsiad go ostrzegł. Ten na podwórku nie lubi, gdy się go źle traktuje. W tym samym tygodniu wszystkie jego konie nie chciały jeść. Stali się poruszeni, stanęli dęba i walili kopytami w drewniane drzwi. W nocy ze stodoły dobiegały odgłosy drapania. Wydawało się, że cała stajnia porusza się sama. Paweł został znaleziony trzy dni później, śpiący przed domem, z wyłupiastymi oczami i drżącym ciałem. Nigdy więcej nie hodował żadnych zwierząt. I nadal są starsze raporty, przekazywanych z ust do ust przez całe stulecia. Jedna z nich opowiada o wiosce, która postanowiła wybudować nowy dom na ziemi, uważanej za przeklętą. Nie odprawiano tam żadnych rytuałów, żadnych ofiar. Brak szacunku. W niecały rok dom został opuszczony. Ściany skrzypiały nawet w upalne dni. Psy szczekały w pustkę i wszystkie zwierzęta na podwórku zniknęły. Sąsiedzi mówią, że do dziś, jeśli ktoś przechodzi obok w nocy, słyszy ciężkie kroki na suchej ziemi, jakby coś patrolowało jego terytorium. O takich przypadkach nie ma w podręcznikach szkolnych, nawet w oficjalnych filmach dokumentalnych, ale oni nadal żyją w głosach babć, w szeptach między chłopami, w znakach, które mogą dostrzec tylko ci, którzy mieszkają blisko ziemi. Bo prawda jest prosta. Dworowoj może nie pozostawić po sobie śladu dla sceptyków, ale dla tych, którzy żyją na granicy między wsią a nieznanym, nigdy nie przestało istnieć. Próba zapomnienia przez wieki, obawiano się Dworowoja. Szanowano go i unikano. Jego imię było cieniem, który wisiał nad podwórzami i stajniami. Zawsze się czaił. Ale w miarę upływu czasu starzy bogowie zaczęli upadać. Przyszli księża, przybyły dzwony kościelne. Święte księgi pojawiały się w językach, które ludzie ledwo rozumieli, ale przyjmowali z wiarą. A wraz z tą nową wiarą przyszła cicha, ale zdecydowana misja – wymazać stary świat. Dworowoj, podobnie jak wiele innych bytów w mitologii słowiańskiej, był określany jako przesąd, czary i diabeł. Mnisi przechodzący przez wioski nie chcieli słyszeć o duchach na podwórzu. Chcieli ciszy, zamówienie, doktryna i tak się zaczęło próba usunięcia. Zakazano rytuałów uspokajających. Chleb w zagrodzie? Herezja. Mleko pozostawione w ofierze? Świętokradztwo.
Słowa szeptane w cieniu stajni? Akt niewierności wierze chrześcijańskiej. Co gorsza, historie zaczęły znikać. Starożytne ustne opowieści, które kiedyś przechodziły z dziadków na wnuki jak niewidzialna nić ochronna, po prostu przestali być liczeni. Dzieci dorastały, nie wiedząc, co oznacza to przerażające uczucie, gdy przechodzi się nocą przez podwórko. Nie rozumiem, dlaczego psy na nic nie szczekają. Cisza, która kiedyś była szacunkiem, stała się wymuszonym zapomnieniem.
Ale wymazanie istoty takiej jak Dworowoj nie jest jak spalenie książki. On nie trzeba pamiętać o jego istnieniu. Nawet gdy ołtarze zastąpiły ofiary, a chrześcijańskie modlitwy uciszyły starożytne pieśni, nadal działy się pewne rzeczy. I nikt nie potrafił tego wyjaśnić. Konie chorowały bez powodu. Bramy same się zatrzasnęły, zwierzęta zniknęły. A w najcichsze noce wciąż słychać było dziwny hałas w magazynach. Jakby coś dużego wlokło się po ziemi. Ci, którzy nadal pamiętali, którzy wciąż pamiętali czasy przed kościołami, po prostu patrzyli w ziemię i kręcili głowami. Nie rozmawiali. Ale oni wiedzieli. Nigdy nie odszedł. Po prostu zdecydowałeś się przymknąć oko. Z biegiem czasu Dworowoj stał się kulturowym duchem. Nie na polach, ale w odległych wspomnieniach, w lękach, których nikt już nie chciał nazwać. Zaczął żyć pomiędzy liniami, w domach, w których dawne tradycje były utrzymywane w tajemnicy, gdzie starsi ludzie od czasu do czasu zostawiali za stajnią kawałek chleba. Na wszelki wypadek plan zakładał zapomnienie, ale Dworowoj nie żywi się pamięcią, żywi się dalej obecność. I póki jest podwórko, cień bez właściciela, koń, którego nic się nie boi, on tam będzie. Powrót w kulturze współczesnej. Możesz nawet pomyśleć, że to wszystko masz już za sobą. Że dworowowie, jak wiele stworzeń ze starożytnego folkloru, zostali zmieceni w zakurzony zakątek historii wraz z opowieściami babć i dziecięcymi lękami. Ale czy naprawdę nim byłby? Prawda jest taka, Dworowoj nigdy nie był tak obecny jak teraz. W czasach nowożytnych, kiedy ludzie oddalili się od ziemi, zwierząt, a nawet samej nocy, znalazł nowe sposoby na powrót. Nie słowami chłopów, ale w ekrany, na zawody sportowe, na filmy, w historie grozy, które stają się wirusowe w internecie. Prawie niezauważalnie wrócił. Gry takie jak Wiedźmin, inspirowane mitologią słowiańską, przedstawiają jego przebrane wersje. Duchy stajni, cienie na polach, stworzenia czające się na obrzeżach domu. W filmach i serialach echa Dworowoi widzimy w milczących postaciach zamieszkujących podwórko, w istotach, które karzą bez słów, które pojawiają się, gdy łamane są rytuały, a wszystko to bez podawania swojego prawdziwego imienia. Ale on tam jest, ukryty między wierszami, tak jak zawsze. Kanały internetowe, filmy z rzekomo nadprzyrodzonymi zapisami. Fora, na których użytkownicy dzielą się informacjami, przerażające doniesienia o odgłosach dochodzących zza domu, o dziwnie zachowujących się zwierzętach, o niewytłumaczalnych obecnościach. Wielu nawet nie wie, ale rozmawiają udział. I jest coś ciekawego. Im bardziej społeczeństwo odłącza się od natury, tym bardziej staje się podatne na rzeczy, które wcześniej rozumiało. Szacunek, jaki starożytni żywili do przestrzeni na zewnątrz, przerodził się w arogancję. Cisza ustąpiła miejsca szyderstwom. I jak zwykle Dworowoj nie wybacza braku szacunku, nie potrzebuje, żebyś mu wierzyła. Nie potrzeba ołtarzy ani naśladowców. Wystarczy, że ktoś w środku nocy wyjrzy przez okno i poczuje, że nie jest sam. We współczesnej kulturze Dworowoi stało się odbiciem tego, o czym zapomnieliśmy. Strach przed tym, czego nie możemy kontrolować. Cena najazdu na terytoria bez pozwolenia.
Jak ważne jest zachowanie pewnego szacunku nawet wobec tego, czego nie widać. Wrócił. Nie jako stworzenie z futrem i czerwonymi oczami, ale jako żywy pomysł, który przygląda się granicom współczesnej świadomości. I może, tylko może, to wszystko dzieje się nie dlatego, że Dworowoj chce, żeby o nim pamiętano, ale dlatego, że w głębi duszy on nigdy nie zostało zapomniane.